Co ty robisz? Zostaw nasze drzewo!
Co to? Jaszczurka?
Nie jestem jaszczurką, tylko smokiem!
Cudnie. To jest smokiem! One są większe. No, zmykaj stąd.
Sam lepiej zmykaj!
Piekielny las! Zawołam wszystkich drwali, cały zetniemy. Ani krzaczek się nie uchowa.
Ryknij na niego, mały, rycz ile sił.
Ty leśny szkodniku!
Okropność! Czego te smoki uczą swoje dzieci?
Spróbuj ogniem.
Ale ja jeszcze nigdy.
No próbuj. Próbuj, tylko uważaj, gdzie dmuchasz.
Ach, no, tylko nie bez takich!
Jak na ciebie ryknę, jak ogniem kichnę! Jak ci kapotę przypalę!
Niemożliwe! Taki mały smok? I nie dmuchaj, nie dmuchaj! Koniu! Ruszaj na smoka z kopytami! Cóż! Strach cię obleciał?
Pracowałem dla siebie od świtu do nocy. Ciężkie drewno dla siebie znosiłem, ale smoczego dziecka nie ruszę.
Tak, ładne mi smoczątko. Ryczy, zieje ogniem, a zadziorne takie? Ej, ja już lepiej poszukam szczęścia gdzie indziej.
A zmykaj z mojego lasu, zmykaj! Sporo urosłeś. Nie jesteś już malutkim smoczkiem. Przygonić drwala rudobrodego to nie byle co. Poznajesz mnie?
O, ty też się zmieniłeś. Jesteś przecież tym rycerzem. Kiedyś byś mnie nie żałował.
Mała to dla mnie pociecha. Zwłaszcza kiedy chcę sobie podłubać w nosie. Wiesz, co to znaczy wieść końskie życie?
Gdybym tylko miał pewność, że czarny rycerz już nigdy nikomu nie zrobi krzywdy,
Że co, że co? Obiecuję, sam przecież powiedziałeś, że bardzo się zmieniłem.
to mógłbym się za tobą wstawić i łżebi.
Oj, wstaw się, wstaw, nie cierpię być koniem.
Słyszę, że o mnie mowa.
Tak, ten smok właśnie mi wybaczył, bo ja bardzo się zmieniłem.
No, no, widzę, czarny rycerzu, że mój czar rozum ci wraca.
Oj, tak szlachetna wiedźmo, starucho przecudnej urody, teraz taki mądry się czuję. Proszę, wróć mi moją dawną postać.
Naprawdę uważasz, że jestem ładna?
Jesteś po prostu cudna, tylko mnie oczaruj.
Zastanowię się. Najpierw zrobię próbę twojego serca, czy rzeczywiście się odmieniło.
Tak, próbujmy.
Do tego czaru będzie potrzebne serce smoka. Jeśli je zdobędziesz, porozmawiamy dalej.
O nie, wiedźmo! Wolę do końca życia pozostać koniem, niż krzywdzić tego niewinnego smoka.
I to była dobra odpowiedź. Zatem zdejmę z ciebie czar, ale nie całkiem. Bowiem jeśli tylko pomyślisz coś złego, to najpierw urośnie ci ogon, potem grzywa, końskie zębiska i na koniec cały znowu zamienisz się w konia.
Znowu ogon. Nie jest chyba niezła.
Zatem niech się stanie. Oczy sowy, żabie płuco, niech człowieczą postać wrócą, czary, mary, suchy perz, gdzie był koń, jest rycerz. Jak twe serce odmienione, tak i postać twoja dawna. Od dziś będziesz w ludzkiej skórze swoją wartość udowadniał.
Udało się! Dzięki ci, szlachetna wiedźmo! Nie pożałujesz swojej decyzji.
Tu! Rudobrody z siekierą, wielką siekierą! Gdzie? Od tygodnia go szukam. Nie wiem, ale był. Owszem był, ale pewien bardzo młody, ale niezwykle dzielny obrońca lasów właśnie go przegonił.
Irek, to ty? I plułeś ogniem?
No, straszliwym ogniem.
Mój synu, taka jestem z ciebie dumna. No ale teraz trzeba będzie zmienić słowa smoczej piosenki.
Ha, ja już je sam zmieniłem. Zawsze chciałem zaśpiewać w ten sposób. Posłuchajcie. Wszystkie smoki o tym wiedzą, że nie trzeba czekać wiek, by dorosnąć, by być dużym. Trzeba tylko tego chcieć. Gdy ciekawość smoka gna, gdy chce szybko zdobyć świat, wtedy rusza na wyprawę i poznaje cały świat.
Zostańcie jeszcze chwilę. Ola, zostańcie jeszcze chwilę. Super. Słuchajcie, czy wam się podobało? Dobrze, więc bardzo dziękujemy w ogóle studentom prawa. Wyobraźcie sobie, że oni kiedyś będą w przyszłości bardzo poważnymi ludźmi i spotkacie ich w kancelarii adwokackiej, albo w sądzie, albo w jakimś ministerstwie i zobaczcie w ogóle, to są ludzie, którzy właśnie chcą coś zrobić dla was, tak po prostu bezinteresownie. Dlatego bardzo jeszcze raz wielkie brawa dla nich za ich serce.
Jeszcze jedno małe pytanie. Kto wam się najbardziej podobał? Jaka postać? Jaka postać?
Smok?
Smok tutaj. A, dwa. Czyli każdy ma swojego wiedźmina. Czyli mężczyźni bardziej rycerzy, a dziewczynki bardziej czarownicy i gnoma. Euzebia, czyli czarownica. Proszę. Bardzo wam dziękujemy. Jeszcze Anastazja. Okej. Zarazem Anastazją dziękujemy w imieniu nas wszystkich. I dla was jest taki mały bukiecik kwiatów, żeby wam przypominał o nas. Dobrze? I dla Oli. Proszę, dla Oli to jest... Ola mi dała konia.